No dobra, to cześć, tu RAFTECH. Robimy małą aktualizację stanu blaszaka i tego, co się tu dzieje. Oczywiście to trwa dużo dłużej niż pewnie u większości z Was, ale tak jak mówię, jestem dość często w rozjazdach i nie mam czasu tego robić. Um, natomiast tak, co zostało skończone? No tą ścianę widzieliście. Tamtą ścianę chyba w większości też Wam pokazywałem, jak ją robiłem, budowałem, natomiast jest już skończona. E, widać, gdzie mi się skończył styropian budowlany, <laughs> po lewej stronie. E, I przeszedłem na styropian, już tam jakąś dwójkę po prostu od kolegi z budowy odkupiłem. E, I kontynuuję, tak? Tu widać cały sufit jest już dwójką. I powiem tak, jak robicie jednym wymiarem styropianu, to idzie to dużo łatwiej. Tutaj mamy całą ścianę, ona jest już niestety zastawiona. Natomiast tutaj były największe problemy. No bo tu trzeba było trochę ciąć i też zastanawiam się, jak później będzie z przyklejeniem tego, w sensie z przykręceniem O S B, żeby to wyglądało dobrze i żeby się trzymało. Dołączyłem taki mały kawałek, jak widzicie, kantówki, która ma mi pomóc jakby utrzymać tą płytę u góry. Zobaczymy, jak to będzie później przy przykręcaniu. No i zostało tu. Jeszcze ten, ten kawałek tak naprawdę już całe ocieplenie blaszaka będzie skończone. Natomiast zrobiłem taki test przez zimę, a mianowicie uszczelniłem całość blaszaka tu dookoła, co widzicie, nigdzie tej wody nie ma. Tak, nigdzie nie wychodzi. E, prócz tylnej ściany. Uszczelniałem, teraz wam pokażę czym. Uszczelniałem desperbitem, e, masą asfaltową. Nie mylić z tym e, tak naprawdę gruntem desperbit, bo to jest co innego. <clears throat> Teraz zrobię wam na pewno przejście zaraz z zewnątrz, jak to wyglądało. Natomiast tam, gdzie faktycznie nie uszczelniłem, ta woda wyszła. I możecie sobie zobaczyć. Tu widać już rdzę, a tu widać trochę, że to podgniło. <clears throat> Oczywiście uszczelnię to teraz. I tutaj jak to wszystko wyschnie, teraz włączyłem nawiew z dmuchawy, żeby to sobie schło. Natomiast co myślę, że to nic wielkiego nie stało, bo to jak wyschnie i będzie uszczelnione, to to już będzie suche po prostu, jak to uszczelnię. I tu wiele więcej się stanie. Oczywiście korozja, zaraz ktoś mi powie, że będzie postępować. Tak, oczywiście będzie. Natomiast tutaj pójdzie kantówka, która po prostu przejmie to obciążenie i będzie mi pozwalała utrzymać ten blaszak dalej. Zresztą też trzeba pomyśleć, co by się tu działo, gdyby nie było tu nic, nie? W sensie, gdybyśmy w ogóle tu nie zrobili kantówek, całego stelaża i wszystkiego. To ja myślę, że nie wiem jak wasze blaszaki, dajcie znać może w komentarzach, ile one wytrzymują, przeżywają, czy jakoś się zabezpieczacie w środku. Natomiast myślę, że jak tu będzie ten stelaż z kantówek, to to on przejmie z czasem tą funkcję utrzymania tego wszystkiego w ryzach. Z ciekawostek, no to oczywiście założyłem lampy. Są, jest pięć, jedna jest jeszcze nie podpięta, bo robiłem ją na końcu. Dorobiłem sobie taki stolik.
Ze starego stołu po prostu przykleiłem O S B, znaczy przykręciłem O S B i mamy taki warsztatowy bardzo, żeby nie niszczyć tych swoich, które mam tam do jakichś projektów yy, bardziej. No i tak, tak to teraz wygląda. Więc yy, po roku, <laughs> że tak powiem, ocieplania tak to wygląda. Yy, też, żeby to od razu się trochę usprawnić, tak jak mówię, nie robiłem tego na full time, tylko robiłem to w międzyczasie. Yy, z ciekawostek to uszkodziłem sobie po drodze jeszcze wkrętarkę i ją musiałem naprawiać. Natomiast tak, przeszedłem już w ogóle na te wkręty, nie wiem, czy to pokazałem w poprzednich filmach, na te wkręty metalowe do, do, do blachy, do, do metalu. Przez co tak naprawdę dużo stabilniejsze to jest. I kiedy ruszam tutaj tą ścianką, to słyszycie, jak ruszają się drzwi wejściowe. Um, Więc jakby to wszystko nabrało takiej stabilności, jest faktycznie ze sobą połączone. Więc to są duże plusy. Co do ludzi, którzy mówili, że to bez sensu, w ogóle nie wiadomo, co się będzie działo, tu nic nie da z temperaturą, to muszę wam powiedzieć, że jak było minus dwa, minus trzy na zewnątrz, to w ciągu godziny przy takim stanie, jak jest mniej więcej teraz, nawet bez tej tylnej ściany i tylko z tą nagrzewnicą, którą tu widzicie, jaką jest Lidla dwa kilowatogodziny Parkside'a, to w ciągu godziny miałem tutaj ponad dziesięć stopni. Więc tak, to daje sporo. Wcześniej osiągnięcie takiej temperatury bez izolacji było nierealne, bo cały dach po prostu oddawał całe ciepło. Więc nie dajcie sobie wmówić, że takie przyklejenie styropianu, nawet tak niezdarnie jak ja to zrobiłem, nic nie da. Daje bardzo dużo i jest bardzo duża odczuwalna różnica. Na pewno tutaj parę osób, była dyskusja w komentarzach pod poprzednim filmem, czy robić wentylację. Znaczy ja na pewno zrobię, na ten moment jeszcze jej nie mam, będę robił na pewno tu wycięcia jakieś, pewnie gdzieś tutaj w tej strefie u góry i tam albo w drzwiach u dołu, albo gdzieś na ścianie bocznej u dołu, to jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast musi być ta wentylacja, żeby nawet jeżeli trochę tutaj wilgoci się dostanie, ja wiem, że ten blaszak nie jest szczelny, ale im większy będzie ten przewiew, tym lepiej tu będzie, tym bardziej sucho tu będzie. Bo nawet jeżeli coś się dostanie, to po prostu sobie wyschnie. Natomiast chciałbym też zamontować taką możliwością, żeby tam była taka kurtyna, którą można w razie czego zamknąć i jak tu wchodzę, to po prostu włączam nagrzewanie, ciepło mi nie ucieka. Jak wychodzę, otwieram i wszystko ma możliwość schnięcia. To jest tak z ciekawostek, coś, co się pewnie pojawi na kanale trochę później, ale dam wam taką zajawkę. Czyli mam taki blat z dwudziestosiedmioletniego stołu, dębowy w pełni, i będę go przerabiał na biurko do swojego biura i będę tutaj frezował kanaliki pod żywicę. Wrzucę ją teraz przebitkę, jaki stolik kiedyś zrobiłem w żywicy. Natomiast o tym stole zrobię pewnie osobny cały materiał, jak on powstaje i jak on wyjdzie finalnie. Też nie wiem, kiedy to zrobię, ale kiedyś to się może uda. Dobra, to teraz przejdźmy na zewnątrz i zobaczmy, jak wygląda ten dysperbit przy uszczelnianiu zewnętrznym.
Ok, więc tak to wygląda na zewnątrz. Zrobię tu zbliżenie, może jeszcze będzie widać, bo jest trochę szarówka. Natomiast, o, teraz widzicie, tak? Ten desperbit powchodził w te wszystkie szczeliny. I to oczywiście nie jest jedna warstwa, tylko jest jej tu kilka. Eee, natomiast on już uszczelnił, więc chyba ze trzy warstwy go zastosowałem. I to faktycznie pozwoliło uszczelnić cały blaszak. Jak widzicie, tu z boku jest to wszystko zrobione. Natomiast z tyłu nie ma nic, jest tylko tam jakaś pianka stara. No i tędy właśnie ciekło, tak? Natomiast jak sobie przejdziemy tak dookoła, to tak to wygląda. Wygląda to oczywiście średnio, natomiast plan jest taki, że na końcu, jak już będę pewny, że wszędzie wszystko jest szczelne, to po prostu sobie to taśmą wkleję i czarną farbą osprejuję, tak żeby było ładne czarne odcięcie w punkt. Oczywiście też dam znać pewnie na kolejnych filmach, jak to będzie wyglądać. Nie spodziewajcie się ich zbyt szybko, bo myślę, że będę miał sporo czasu z tym. Więc podsumowując, progres w blaszaku. Dokończenie oczywiście wszystkich sufitów, uszczelnienie. O właśnie, tego chyba nie wam nie mówiłem. To uszczelnienie było dość niezgrabne, że tak powiem, przez moją e, pracę. Natomiast e, po prostu powycinałem styropian e, i wtryskałem tam do środka jak najwięcej piany, żeby to po prostu się zakleszczyło. Wyszło mniej lub bardziej równo w zależności od miejsca. Natomiast jest to efektywne i fajnie faktycznie e, zachowuje ciepło. I to była chyba największa zmiana cieplna tutaj, bo przestało uciekać przez sam szczyt. E, no to dalszy update, no to oczywiście tutaj mamy cały sufit zrobiony. Zobacz, wszystko jest oczywiście na piankę. Dochodzi tam do granic, do samego, do tej poprzeczki. Tutaj ta ściana cała niestety jest zabudowana. Kolejna ściana i tutaj łączenia. Tu jak macie jakiś pomysł, jak wy to robicie, żeby tutaj O S B później ładnie przykręcić, też dajcie znać, to może mi się przyda. No i co? Zrobię to pewnie w ciągu jakiegoś tam miesiąca. <laughs> Wiem, że to jest robota na jeden dzień, ale kantówki mi się w sumie skończyły, zaraz nie będę miał czasu, wiem jak to jest, więc nawet nie myślę, że zrobię to szybciej. No i co? No i jak skończę to ocieplenie, no to jak się zbierze trochę gotówki wolnej gdzieś tam na boku, no to, no to pewnie kupię O S B i po prostu będzie tego przykręcanie. Może z tego zrobię jakiegoś timelapsa czy coś, żebyście mogli zaobserwować czy zapytać. Dajcie pytania, może wam na coś podpowiem, może wam na coś odpowiem z, z tego mojego doświadczenia, co tu robiłem. Oczywiście, tak jak mówię, jestem amatorem i robię to po chałupniczemu. Także pozdrawiam.